Ten filmik będzie się nazywał Czy Putin już został carem, czy jeszcze nie? Albo jakoś tak. No i zakończyło się niedawno referendum w Rosji dotyczące tego, że Putin będzie mógł rządzić bez bawienia się w to, że raz jest prezydentem, raz jest premierem. Będzie mógł rządzić na stałe do roku dwa tysiące trzydziestego szóstego dzięki zmianom w konstytucji. Co ciekawe, ta zmiana w konstytucji była zrobiona metodą referendum, nie wyborów w Dumie, w której jedna Rosja by mogła to sobie zrobić też, ale spytano ogół Rosjan. I ten ogół Rosjan, około siedemdziesiąt procent, tam chyba sześćdziesiąt pięć procent głosowało, w tym z grubsza trzy czwarte była za. To nie jest jedyna zmiana w konstytucji, co ciekawe, ta, bo to można mówić sobie trochę robić jaja, że Putin pozazdrościł, bo to jest trochę zabawne, Putin pozazdrościł chyba dożywotności, dożywotności szefowania chińskim, chińs, komunistycznym Chinom przez Xi Jinpinga. Xi Jinping niedawno został cesarzem z dynastii, z dynastii komunistycznej dynastii Tang, <laughs> z komunistycznej dynastii Bank, powiedzmy. Natomiast Putin pozazdrościł i został carem do, no przynajmniej carem z emeryturą, bo jak będzie miał osiemdziesiąt cztery lata, to, to wtedy dwa tysiące trzydziesty szósty rok to będzie miał osiemdziesiąt cztery lata, zdaje się. Więc wtedy przestanie już być carem, znaczy stanie się carem na emeryturze. Ciekawe, kto będzie następnym carem. Tylko że to nie należy tego spłycać, to nie jest tylko jedyna zmiana w konstytucji, tych zmian jest dużo, około dwustu podobno. No i tych poprawek w konstytucji, które właśnie lud Rosji klepnął. Bardzo dużo odnosi się do gospodarki. Podobno jedna z nich, znaczy wszystko wskazuje na to, że główna z tych zmian to, to najniższa pensja, to znaczy, no wiadomo jak to się nazywa, pensja minimalna, której w Rosji dotąd nie było i co było wykorzystywane właśnie tania siła robocza i przez oligarchów, więc to nic dziwnego, że jest to popularne. No i Rosjanie chyba spo-, spojrzeli na zasadzie i tak by był albo prezydentem, albo premierem i by rządził, więc czemu nie? A w zamian za to mamy pensję minimalną i trochę poskromienia mm, tych takich na wpół przestępczych działań oligarchów.
Putin może się pochwalić sukcesem niektórych dotowanych przez państwo start-upów i może się pochwalić uratowaniem przemysłu motoryzacyjnego z ostatnich rzeczy, także to też na pewno uratowało wiele miejsc pracy i tak dalej. Więc sukcesy ma i ludzie klepnęli jego pomysły, nawet jeżeli będą, no, wybory, nie wybory, będą musieli go mieć. Także pod względem ekonomicznym Putin działa dosyć dobrą robotę, natomiast próbuje dywersyfikować bazę gospodarczą Rosji, więc nic dziwnego, że ludzie to poparli. Tego, temu się akurat nie dziwię. Natomiast ciekawe jest to, że jest pewne niewyraźne azjatczenie Rosji, w tym sensie, że pozazdrościł on Xi Jinpingowi bycia tym właśnie dożywotnim cesarzem komunistycznym. No a on zaraz potem właśnie, tak jakby mu pozazdrościł, stwierdził, że czas nadszedł na pełen autokratyzm. Natomiast być może wynika to z tego, że demokracja oznacza coraz częściej na świecie słuchanie tego, co chce, co chcą niewybrani przez nikogo komisarze Unii Europejskiej albo jacyś inni mędrkowie z O N Z-u. Więc nic dziwnego, że autokracja powraca w pewnym sensie, albo w wydaniu zbrodniczym, jak w Chinach, albo takim no głęboko niepokojącym, ale jeszcze no nie wiadomo co z tym Nawalnym, prawda, w Rosji. Natomiast sam autokratyzm nie oznacza jeszcze zbrodniczych działań, można być demokratą i też zbrodniarzem. Natomiast y, można być też autokratą y, łagodnym, tym sympatycznym. Natomiast y, chińszczenie Rosji, azjatczenie Rosji. Co ciekawe, Rosja zdecydowała się wyraźnie, że jest krajem europejskim w sensie geopolitycznym ostatnio i naciska na kraje bałtyckie znowu i, i tak dalej. Jest takie, taki żarcik, tak? Jakby co, to Estonia nie jest w NATO, chociaż jest taki żarcik. Mm, więc jest to naciski na Ros-, na ten, nie wiadomo co się będzie z, z Białorusią działo, ale jest wyraźny nacisk Rosji w lewo, natomiast pod względem filozoficzno Ideologicznym Rosja idzie na wschód, ku Azji. Między innymi Aleksandr Dugin i cały ten aparat propagandowy Rosji zmierza ku, między innymi ku tworzeniu, zafałszowywaniu obrazu największego masowego zbrodniarza w historii ludzkości po Mao Zedongu, czyli Czyngis-chana, który działał też na Chińczykach, więc było kogo mordować, tak samo jak Mao wielokrotnie, wiele lat później. Także powstają filmy o Czyngis-chanie, który wcale nie mordował i nie torturował mieszkańców średniowiecznej Rusi, chociaż mordował i torturował. I to wszystko, te wszystkie lata, które on rządził Rosją, to jest generalnie upadek i jedna wielka sromota i, i tak dalej. Wysługujący się Mongołom Moskwiczanie później sami im wbili nóż w plecy, także nie tylko dali się zazjatczyć, nie tylko kolaborowali, ale potem jeszcze zdradzili tych, z którymi kolaborowali. No to nic dziwnego, że te mongolskie jakby tutaj metody też co jakiś czas wypływają, ale je, tego jeszcze nie było. Do niedawna było filmy rosyjskie pokazywały Czyngis-chana prawidłowo, czyli jako, jako te terrorystę dzisiaj byśmy powiedzieli, tak, potwornego człowieka, skrajnego okrutnika. A teraz wyraźnie jest jakieś takie na zasadzie, że skoro Europa zła, to Mongoły dobre. No, no cóż. No takież to zmiany u naszego wschodniego sąsiada w zasadzie, dlatego że ja to też tłumaczę czasami ludziom Zachodu, że my i tak uważamy Białoruś za część Rosji, bo Putin ma tam takie wpływy, że de facto graniczymy nie tylko w Kaliningradzie.